Grand Prix był już pierwszy w Courchevel z rekordem skoczni 134,5. Tu także ma rekord 141. Dimitrow. No tak, nieco powyżej standardu tych. Tak wygląda 128,5 metra, 131,5. Zdaje się, że jeśli chodzi o ruski standard, to chyba sprawa dotyczy zupełnie czego innego. Chociaż też w zimowych warunkach. Schlierenzauer, Schmidt, Lindström. Trzeba niestety widzieć winę zawodnika, chociaż warunki na pewno są trudne i ten zeskok nierówny. Loitzl. To już skacze ostatnia dziesiątka. Zaczął ją Kofler. Austriacy mają w tej chwili świetną kadrę. To jest także daleko, bardzo daleko. Loitzl pierwszy skok miał 124 metry, teraz pod, jak widzieliśmy, 135 metrów. 134, zatem on wskoczy na drugie miejsce. Dwaj Austriacy prowadzą. A skoro mógł tak zbliżyć się na 4,3 punktu Loitzl, to zobaczymy, co zrobi za chwilę Hoellwarth. To jest ta trójka rywalizująca Austriaków, później Jernej Damian, pojedynek Jakobsen, Morgenstern. Nowy Norweg i już uznany mistrz świata juniorów, mistrz olimpijski, Austriak, później dwójka świetnych Finów Ahonen, Hautameki i na koniec na deser dwójka znakomitych Szwajcarów Ammann, Küttel. Hoellwarth miał 126 metrów w pierwszej serii. 96,7. Dawno nie mieli takiej prędkości. Brawo! Ależ to jest stary lis. 135 metrów i będzie na pewno bliziutko Schlierenzauera. Oni chcą jeszcze pokazać temu młodziakowi miejsce w szeregu. 0,4 punktu za. Schlierenzauer prowadzi, ale myślę, że ciężko mu się będzie obronić. Przede wszystkim dwójka Szwajcarów ma sporą przewagę. To była za duża strata Schlierenzauera z pierwszego skoku. Miał notę tylko 108.